As shamans, we always work within sacred space.
Jako szamani zawsze pracujemy w świętej przestrzeni.
We create a sacred space in order to balance the energies of the four directions, the energies of jaguar, of serpent, of hummingbird, of eagle.
Tworzymy świętą przestrzeń w celu zrównoważenia energii czterech kierunków. Energię jaguara, węża, kolibra i orła.
This is the way that the ancients portrayed the four great forces that physicists have recognized.
W ten sposób starożytni przedstawiali cztery wielkie siły dostrzeżone przez fizyków.
These are the four forces that inform all of creation.
Są to cztery siły, które informują o całym stworzeniu.
The physicists today call them gravity, electromagnetism, the weak and the strong nuclear force.
Dzisiejsi fizycy nazywają je grawitacją, elektromagnetyzmem, słabą i silną siłą jądrową.
These are the four fundamental forces that make up all energy and matter.
Są to cztery podstawowe siły, które tworzą całą energię i materię.
The shamans, of course, called it serpent, jaguar, hummingbird, and eagle.
Szamani oczywiście nazywali je wężem, jaguarem, kolibrem i orłem.
And the names vary from one place to another, but the important thing is that they come when you summon.
A nazwy różnią się w zależności od miejsca. Ale ważne jest to, że pojawiają się, kiedy je wzywasz.
We are made up of these same forces.
Składamy się z tych samych sił.
These are the forces that make up all of creation, all of the energy and matter of the cosmos.
Są to siły składające się na całe stworzenie, całą energię i materię kosmosu.
And the shamans call them serpent, jaguar, hummingbird, and eagle.
Szamani nazwali je wężem, jaguarem, kolibrem i orłem. Dołącz i dowiedz się więcej. Nie przegap tej wyjątkowej okazji. Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji. Younity Poland.